W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochający Ojcze, dotknij mnie teraz swoimi ustrawiającymi tłońmi. Powieszę, że jest Twoją wolą, abym była zdrowa na ciele, umyśle, duszy i duchu. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za to, że mnie kochasz. Dziękuję Ci za zesłanie Twojego Syna. Pana naszego Jezusa Chrystusa na świat, aby mnie spawił i uwolnił. Ufam w Twą moc i łaskę, która wspiera i leczy mnie. Kochający Ojcze, dotknij mnie teraz swoimi ustrawiającymi tłońmi, powieszę, że jest Twoją wolą, abym była zdrowa na ciele, umyśle, duszy i duchu. Okryj mnie najszlachetniejszą krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, Od czubka mej głowy do poteszmy stóp. Wyrzuć to, czego nie powinno być we mnie. Wylecz niestrowe i nieprawidłowe komórki. Otwórz zaplokowane tętnice i szyły oraz odputuj i dopełnij wszelkie uszkodzenia. Usuń wszystkie stany zapalne i przejmij infekcje mocą najdroższej krwi Jezusa. Niech ogień Twojej ustrawiającej miłości przejdzie przez całe moje ciało w celu uzdrowienia, tak, aby funkcjonowało ono w sposób, w jaki Ty je stworzyłeś. Dotnij też męką umysłu i moich emocji, nawet najkłębszych zakamarków mojego serca. Napełnij mnie swoją obecnością, miłością, radością oraz spokojem i przyciągaj jeszcze bliżej do siebie. W każdym momencie mojego życia, Ojcze, napełnij mnie swoim Duchem Świętym i upoważnij mnie do czynienia wszystkiego, co się da, aby moje życie przyniosło chwałę i cześć Twojemu Świętemu Imieniu. Proszę Cię o to w imię Pana Jezusa Chrystusa. Amen.